Słuchajcie, co ma do powiedzenia ciekawego.
Dziękuję bardzo. Cześć, dzień dobry wszystkim. Konrad Kosecki, Akces N C B R, tak jest, wcześniej w samym Narodowym Centrum Badań i Rozwoju. Myślę, że nie zajmę pół godziny. To chyba nie o to chodzi. Lepiej, żeby było więcej czasu na dyskusję i pytania. W sumie wychodzi na to, że tak naprawdę to przyszedłem tutaj ja zrobić taki swego rodzaju pitch deck do Was tak naprawdę. Trochę zazwyczaj jest jakby inaczej, przy to founderzy i startupy przychodzą do akceleratorów czy do inwestorów i się prezentują. Tutaj trochę wychodzi nam odwrócenie sytuacji. Będę po-, więc będę chciał powiedzieć o naszym akceleratorze, a tak naprawdę no nie o samym akceleratorze, tylko raczej o tym, co my oferujemy, co możemy dać, jak możemy wesprzeć founderów potencjalnych i czy realnych założycieli startupów. Nawiązując do tego, co, co do wprowadzenia mojego, mogę powiedzieć jakieś informacje na temat całej oferty N C B R-u, ale szczerze mówiąc wolałbym nie być w tej sytuacji. No, ja nie reprezentuję tutaj Narodowego Centrum Badań i Rozwoju jako takiego i też nie do końca jestem w tej chwili wtajemniczony we wszystkie inicjatywy i programy N C B R-u. Bardziej wolę mówić o naszej ofercie Accessa. Tak, kim jesteśmy? Bardzo krótko, spółką y, niezależną, spółką z ograniczoną odpowiedzialnością, założoną, żeby pełnić właśnie rolę akceleratora, powołaną przez N C B R. Działamy tak naprawdę bardzo krótko, jesteśmy od zeszłego roku na rynku, na, w zeszłym roku to były wstępne działania takie organizacyjne i rozkręcanie tak naprawdę działalności. Od tego roku prowadzimy już konkretną działalność. Naszym celem jest wspieranie komercjalizacji, wdrażania wszelkiego rodzaju innowacyjnych pomysłów wywodzących się z szeroko pojętej, bardzo szeroko pojętej dziedziny B plus R, z badań naukowych, również z prac rozwojowych. I do kogo kierujemy naszą ofertę, kogo szukamy, kogo byśmy chcieli wspierać. No, chodzi nam o spółki, ale niekoniecznie muszą to być już istniejące spółki, mogą to być osoby fizyczne, mogą być zespoły takich founderów, w każdym razie ludzi, którzy mają pomysł, którzy mają rozwiązanie, idealnie pochodzące właśnie z prac B plus R i chcieliby to rozwiązanie komercjalizować i na tym rozwiązaniu opierać swój biznes. Zasadniczo rozpatrzymy, rozpatrujemy pomysły od T R L nawet trzy cztery, czyli takiego początku, powiedzmy wczesnego stadium prac tych badań przemysłowych, aż do T R L osiem dziewięć. Jeżeli jest M V P albo chociażby Proof of Concept, to jest nawet lepiej oczywiście. Ale generalnie, tak jak mówię, weź-, przyjmujemy nawet pomysły na wcześniejszym stadium rozwoju technologicznego, jeżeli tylko founderzy nas przekonają, że to jest pomysł, który ma przyszłość, który ma, ma jakby perspektywy i może być wdrożony.
Co oferujemy? Naszą ofertą, naszą propozycją jest program akceleracyjny, który składa się z trzech etapów, czy jakby z trzech części, nazwijmy to. Oferujemy mentoring. To jest w sumie pierwszy i, i najważniejszy jakby bazowa część tego naszego programu. Mamy, zbudowaliśmy w ciągu tego roku i poprzedniego bazę mentorów, bardzo mocną, tak sądzę. Mamy w tej chwili tam sześćdziesiąt osób, ta baza cały czas rośnie, nabieramy mentorów nowych. Mamy tam kilka, więcej niż kilka, naprawdę ciekawych nazwisk osób, które mają doświadczenie biznesowe, które same zakładały firmy, część z tych firm nawet sobie poradziła i istnieje do tej pory. Tam są osoby, które są również inwestorami, business angels, działają w funduszach V C. Także są to ludzie, którzy znają się na komercjalizacji i wiedzą jakby co, czego potrzebują startupy i jak ze startupami pracować. I dla naszych no, beneficjentów czy, czy founderów, których weźmiemy do programów akceleracyjnych, oferujemy szeroką możliwość współpracy z tymi mentorami w wymiarze do kilkudziesięciu godzin na taki startup. Drugą, jakby drugim elementem naszej oferty jest grant. Oferujemy, to nas trochę, jak sądzę, odróżnia od wielu akceleratorów w kraju, ponieważ no, my mamy tą może komfortową sytuację, a może nie. W każdym razie dysponujemy częściowo środkami z, z N C B R-u, które możemy na takie granty przeznaczyć i to są granty bezzwrotne, nie wymagamy za nie żadnego udziału, nie wymieniamy tego na żadne inne wartości. To jest do trzystu tysięcy złotych takiej no de facto dotacji dla startupu. Nie, nie wymagamy wkładu własnego. Także tak, to, to jest, jest to, jest to, to, to jakby idzie jako pomoc publiczna, natomiast mamy taką podstawę dla udziału pomocy publicznej, że nie musimy wymagać wkładu własnego do tego grantu. I trzeci, tak?
Pytanko, y, to jest tak, że na przykład ta sama firma przechodzi mentoring i potem grant, czyli sto tysięcy i potem
Tak. Tak, to są dwie części jednego, jednego programu jakby, jak...
i ta sama firma może dostać oba te, te
Tak, może i jakby takie jest nasze założenie. To są jakby dwa, dwa etapy programu grantowego. Jeżeli firma się do, do programu grantowego dostanie, dostaje jedno i drugie. Ja za chwilę powiem więcej, jak to, jak jest jakby relacja między tymi dwiema rzeczami. Ale najpierw powiem o trzeciej jakby części naszej oferty. To jest inwestycja do sześciuset tysięcy złotych. To może nie są jakieś wielkie pieniądze w skali funduszy V C i innych inwestycji tego typu, natomiast no dla, to jest bardziej dla spółek, które zaczynają dopiero swoją działalność, tak? Natomiast ta inwestycja w odróżnieniu od tych dwóch poprzednich części nie jest jakby obligatoryjną częścią. To nie jest tak, że każdy startup, który wybierzemy, ją dostanie. Inwestycja jakby następuje już po zakończeniu mentoringu i grantu i my jakby oceniamy, będziemy oceniali, jak sobie nasze startupy tam poradziły, czy się rzeczywiście rozwinęły i jak się rozwijają dalej, jak sobie radzą już po tym, jak wyjdą z naszego tego bazowego programu akceleracyjnego, czyli z grantu i z mentoringu, no i na tej podstawie y, będziemy decydowali, w które z tych startupów zainwestować.
A y, pytanko, y, do tego poprzedniego, do grantu.
Tak?
Jego też trzeba rozliczać, tak jak inne dofinansowania w N C B R?
Nie wiem, czy tak jak inne dofinansowania w N C B R-ze, bo są różne tam komplikacje, poziomy zaawansowania.
Myślałem, że to jest straszne.
No, to nie jest takie bardzo straszne. Ja bym chciał może tak powiedzieć, ale no, może nie tak jak inne programy w N C B R-ze, ale jakiś sposób rozliczania tych grantów przewidujemy. Generalnie za chwilę powiem, jak to będzie wyglądało, ponieważ sam program akceleracyjny zaczyna się tak naprawdę od mentoringu i od doboru mentora dla, dla foundera. To polega to na tym, że po prostu nasi founderzy, beneficjenci programu zapoznają się z naszą bazą mentorów, wybierają sobie osoby, z którymi chcą, chcą współpracować i to jest takie matchowanie jakby tak, żeby no, każdy dobiera sobie takiego mentora, jaki najbardziej mu odpowiada i, i, i jaki pasuje do, do jego potrzeb. Taki mentor się też, zakładając, że mentor się zgodzi, następuje potem praca z mentorem i to jest tak naprawdę taki rodzaj, no jak, jak to mentoring, tak, są takie szeroko pojęte konsultacje, które obejmują wszelkie mm, aspekty, wszelkie obszary związane z rozwojem y, biznesu. No w tym momencie mamy, mm, zaczynamy nasz y, program akceleracyjny z pilotażowego naboru i ja widzę jakby z, z praktyki, z tego co się dzieje, że nasi founderzy omawiają z mentorami no rozmaite rzeczy. Jedni rozmawiają o planie sprzedaży, jedni o rozwoju swojego produktu, jedni o marketingu, jedni o tym, jak przygotować się do pozyskiwania dalszych inwestycji, jeszcze inni o tym, jak odpowiednio zebrać, znaleźć właściwych ludzi do swojego zespołu, jak tych ludzi zrekrutować, także na rozmaite kwestie dotyczące rozwoju biznesu. To jest jedna rzecz. A rzecz druga to jest planowanie wydatków w ramach grantu. I teraz przechodzimy do tej drugiej części, czyli grantowej. Startup wspólnie z mentorem przepracowuje jakby swoje potrzeby, opracowuje cel, formułuje cel, który ma być osiągnięty no, jako skutek udziału w programie akceleracyjnym i do tego rozpisuje plan wydatków. Zazwyczaj takie cele wymagają jakiegoś, jakichś wydatków, zazwyczaj każdy startup ma jakieś finansowe potrzeby i wspólnie z mentorem sobie ten grant rozpisują tak, żeby on do tych potrzeb pasował. Co do zasady, jesteśmy bardzo elastyczni, jeśli chodzi o no, treść tego grantu, tak? To znaczy na co te pieniądze mają być przeznaczone. Wyjątkiem jest to, że nie finansujemy prac badawczych B plus R. To nie jest nasze zadanie. Środków i instrumentów na pracę B plus R jest bardzo dużo gdzie indziej. Jak ktoś ich potrzebuje, może sobie się zgłosić w inne miejsce, również do naszej macierzystej instytucji. Naszym celem jest finansowanie rozwoju, komercjalizacji rozwoju biznesowego. Natomiast poza tym to to, co pasuje do potrzeb startupu i to, co będzie ustalone z mentorem, to my jesteśmy skłonni zaakceptować. Przewidujemy potem, no, tak jak wracając do pytania, pewną formę rozliczania tych wydatków z grantów, ponieważ no, my również musimy mieć jakieś pojęcie, na co pieniądze, które dajemy, są wydawane. Tak, czy coś jeszcze o grancie? A jeszcze może powiem, wracając do mentoringu i do grantu, czas realizacji tego, czyli tak naprawdę czas trwania tego programu akceleracyjnego przewidujemy około sześciu miesięcy na pracę z mentorem i plus minus sześć miesięcy na, na realizację grantu. To się może pokrywać, może się odrobinę jakby rozchodzić, ale nie więcej.
Inwestycja, tak jak już mówiłem, po zakończeniu mentoringu i grantu my jako Akces jakby no patrzymy, będziemy, będziemy tak no monitorować, jak sobie radzą nasze startupy, jak sobie radzą ci nasi beneficjenci w najlepsze, najlepiej rokujące spółki. Możemy wejść już z inwestycją kapitałową w taką po prostu w zamian za udziały bądź akcje do sześciuset tysięcy złotych. I teraz, jeżeli ktoś po tym moim przedstawieniu byłby zainteresowany, teraz powiem o tym, jak się do takiego programu dostać. Przewidujemy prowadzenie naborów, zgłoszeń. Prawdopodobnie plan nasz jest taki, żeby robić dwa takie szerokie nabory, tak zwane horyzontalne w ciągu roku. W tym roku mieliśmy pierwszy taki nabór, to był nasz nabór pilotażowy w marcu. On się skończył w maju, mamy z niego wyłonione siedemnaście, siedemnastkę startupów, które wzięliśmy do naszego pierwszego programu akceleracyjnego. Następny program planujemy otworzyć w październiku tego roku. Na razie więcej szczegółów na jego temat w sumie nie mam, bo jeszcze go opracowujemy. Mogę powiedzieć tyle, że to będzie program na tak zwany industry agnostic. Nie przewidujemy żadnych obszarów tematycznych. Mogą się zgłaszać funderzy, zespoły, spółki z dowolnej dziedziny. Chodzi o to, żeby nas przekonać, że, że pierwszy pomysł jest innowacyjny i że, ma, że to jest dobrze przemyślany pomysł biznesowy. W... To będzie wszystko ogłoszone na naszej stronie, więc będzie można zapoznać się z regulaminem, zasadami i tak dalej. Wypełnić nam będzie swego rodzaju formularz zgłoszeniowy, który trzeba będzie nas przesłać. Te formularze są oceniane. Najpierw robimy ocenę taką formalną, żeby zobaczyć, czy tam są odpowiednie podpisy poskładane tam, gdzie trzeba i, i czy formularz jest odpowiednio wypełniony. Potem mamy ocenę merytoryczną. W ramach oceny merytorycznej angażujemy zespół ekspertów, który się składa częściowo z osób z, od nas, jakby z, ze spółki, częściowo są to eksperci zewnętrzni. Oni oceniają te zgłoszenia już według kryteriów merytorycznych, w większości biznesowych, plus przewidujemy tam również pitch day, na który zapraszamy wybraną grupę, wybraną grupę na, na tych zgłoszeniodawców, czy naszych potencjalnych beneficjentów i na bazie właśnie tych prezentacji podczas pitch dayu i, i zgłoszeń no, eksperci dokonują wyboru, wybierana jest finałowa grupa. Wszystko to razem w naborze pilotażowym, który przeprowadziliśmy w tym roku, wszystko to razem potrwało około pięciu miesięcy, tak?
Okej, nie chciałem przerywać, ale pytanie co do tego naboru, te, tego przedostatniego punktu. Czy w trakcie tego, jak jesteśmy, że tak jest ewaluacja tych pomysłów, to czy nie ma jakby przeszkody, żeby aplikować do innych programów?
No, my tego nie kontrolujemy, jest to decyzja founderów, także
Okej. Okay. Ale wy jakby nie patrzycie na to, że, że albo się nie pytacie o to, czy bierzemy udział w innych, no bo po prostu sześć miesięcy blokować się przed...
nie, nie, znaczy nie, nie ma, nie ma, nie, nie ma nigdzie w regulaminie wpisu, że tego nie wolno robić, tak?
Okej, dobra.
No jedyne, co mamy zapisane, no to, że chcemy uniknąć kwestii podwójnego finansowania, czyli no, przez sytuacji takiej, w której nasz beneficjent okazałoby się, że brał pieniądze w szczególności ze źródeł publicznych i na te same działania, jakby wprost dokładnie te same działania, ponieważ to jest ogólnie niedopuszczalne.
Natomiast to jest jakby osobna sprawa, ale generalnie nie, nie, to nie jest problem, no my nie, nie wisimy nad tymi startupami, nie sprawdzamy, czy oni jeszcze gdzieś, czy ludzie gdzieś jeszcze nie składają zgłoszeń.
A mam pytanie,
Ale
Mhm.
czy właśnie podczas aplikacji już trzeba mieć zarejestrowaną spółkę?
Nie. Nie trzeba, tak robiliśmy w pilotażu i, i przynajmniej w tych takich naborach tak zwanych horyzontalnych, szerokich, raczej będziemy się tego trzymali. Dopuszczamy sytuację taką, że zgłasza do nas zgłoszenie osoba fizyczna albo zespół osób fizycznych, którzy mają pomysł, mają rozwiązanie, które chcieliby komercjalizować. Tylko wtedy oczywiście jest no warunek taki, że jeżeli się takie zgłoszenie dostanie już do programu, no to wtedy pierwsza rzecz, którą trzeba zrobić, to spółkę założyć, ponieważ pracować w już programie akceleracyjnym możemy tylko z podmiotami, które już są zarejestrowane jako spółki kapitałowe.
okej, a jeszcze pytanie do tych pieniędzy publicznych, bo mówili, żeby mówimy podwójnego finansowania, ale jeśli e, ta firma, ten pomysł wygrał konkurs, który dostał za pieniądze publiczne, to, to okej.
No to samo w sobie nie jest wykluczające, tylko chodzi o podwójne finansowanie konkretnych działań, tak, żeby uniknąć, tak.
Dobra, dobra.
I tak, no tak, to wracając do, do tego, co mówiłem. Pilotaż otworzyliśmy na końcu, w tym roku na końcu marca, wyłoniliśmy zwycięzców w połowie lipca. Tyle to potrwało. Sądzę, że no, mniej więcej takiego, można się spodziewać takie, że, że tyle będzie trwać ta selekcja. Tak, w, przewidujemy wybranie kil, grupy kilkunastu, między dziesięć a dwadzieścia startupów do każdego programu akceleracyjnego. No, mogę powiedzieć, że w tym roku w pilotażu wybraliśmy siedemnaście spółek. No, nawet niekoniecznie były to spółki, ponieważ mieliśmy właśnie chyba bodajże dwie lub trzy takie sytuacje, o, o jakich było pytanie. To znaczy wybraliśmy po prostu zespoły, które dopiero założyły spółki po, po tym, po tym, jak ogłosiliśmy wyniki, a zgłosiło się do nas czterysta osiemdziesiąt trzy zgłoszenia, co nam daje trzy i pół procent mniej więcej success rate, to prawie jak te najlepsze akceleratory na świecie. Także zobaczymy, czy to się utrzyma oczywiście, ponieważ to był program pilotażowy i tak naprawdę nasz pierwszy program, więc no, po, po przeprowadzeniu kilku będziemy mogli powiedzieć więcej. Natomiast tak to, tak to wyglądało. I to tak naprawdę w skrócie jest tyle. Więcej informacji jest na naszej stronie, na naszym LinkedInie. Tam zapraszam, można wejść sobie doczytać. Tam też można zapoznać się z naszymi no, beneficjentami programu pilotażowego, ponieważ na, na LinkedIna wrzucaliśmy informacje o wszystkich tych spółkach. Mogę powiedzieć, że wybraliśmy faktycznie ciekawy przekrój startupów z bardzo różnych branż. Mamy medtech, mamy foodtech, mamy takie ściś stricte techniczno-inżynieryjne, ale mamy również takie, no można powiedzieć prawie że społeczne, ponieważ mamy tak zwany H R tech, tak? Mamy, mamy projekt, który ma wspierać, rozwiązanie, które ma, ma wspierać procesy rekrutacyjne w firmach, ale Tak jest, to już widzę, jest, jest, jest znane. Tak, właśnie, właśnie Staffly. Ale mamy też projekt no, bardzo zaawansowanego robota laboratoryjnego. Także jest to coś zupełnie jakby po drugiej stronie spektrum, także mamy bardzo ten wachlarz projektów szeroki i również są to spółki na bardzo różnym etapie zaawansowania. Tak jak mówię, wzięliśmy chyba dwa bądź trzy, nie pamiętam w tej chwili, zgłoszenia, które dosłownie nie miały zarejestrowanej działalności, zgłaszając się do nas, ale mamy również spółki takie, które już kilka lat funkcjonują, które już przez ileś programów mają już w sumie całkiem porządnie rozwiniętą działalność, mają sprzedaż, mają jakąś tam trakcję i także bardzo, bardzo różne podmioty mogą do naszego programu się dostać. I to chyba tyle. Dziękuję bardzo. Teraz, jeżeli jakieś pytania, to można zadawać teraz, można złapać mnie później. Będę jeszcze jakiś czas tutaj na miejscu.
Jakbyśmy chcieli złożyć to zgłoszenie, to z jakich elementów to się składa? Co trzeba przygotować?
Trzeba przygotować, po pierwsze jest formularz zgłoszeniowy. Także w ogóle nasze ogłoszenie o otwarciu naboru pilotażowego cały czas na naszej stronie wisi, nie zdjęliśmy go i tam wisi razem z dokumentacją i formularzem, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, może, może sobie zobaczyć, jak ono wyglądało. Jest tam formularz zgłoszeniowy, w którym trzeba podać jakby podstawowe informacje o, na, na temat, na temat zgłoszeniodawcy i na temat, jakby nazwijmy to, projektu czy pomysłu, który jest zgłaszany. O co w tym chodzi, jakie, jakie to ma perspektywy, co tak naprawdę chcecie, jakie jest rozwiązanie, co chcecie uzyskać. Plus są bodajże trzy oświadczenia takie natury formalno-prawnej, które trzeba wypełnić, podpisać i załączyć. I to jest tyle. Prawdopodobnie następny nabór będzie już ogłoszony w posta- poprzez taki internetowy system do, do zgłoszeń, więc to będzie inna forma, ale treść będzie mniej więcej podobna. Tak, słucham.
Ten sam system co do lidera?
Proszę?
Ten sam system co do
Nie, inny. Nie, jesteśmy w trakcie robienia jakby naszego własnego systemu, jakby uszytego pod nasze, pod nasze programy. Tak?
Ja mam pytanie, y, co Was przekonało w tych projektach, które wybraliście?
Yy, Różne rzeczy, to by trzeba było zapytać każdego z ekspertów, który, którzy oceniali, ale no, głównie patrzyliśmy na perspektywy jakby biznesowe, czyli czy ten projekt jest dobrze przemyślany biznesowo, czy on jest rentowny, czy jest szansa, że to będzie się rzeczywiście spinało, że będzie taki projekt miał realnych klientów i że będzie mógł osiągnąć sprzedaż.
Mhm. Okej.
Czy to jest jakieś ograniczenia lokaliz- lokalizacyjne albo preferencje lokalizacyjne?
Nie, w, w każdym razie w tych naborach takich horyzontalnych, nazwijmy to ogólnych, nie, raczej nie planujemy żadnych tego typu ograniczeń. Planujemy również prowadzić takie nabory, nazwijmy to wertykalne, sektorowe, które będą miały być może różnego rodzaju kryteria i warunki, na przykład mogą być branżowe, albo mogą być właśnie z ograniczeniami geograficznymi, ale to raczej od przyszłego roku. Ten nabór w tym roku będzie otwarty dla wszystkich zainteresowanych z założeniem, że spółka jest zarejestrowana w Polsce.
Okej, nie, nie jest.
Y, jak ktoś, sorry, że ja drążę ten temat podwójnego, podwójnego dofinansowania, to jest dość ważne.
Mhm. No tak.
Wczoraj była pani z parku.
Aha.
E, no i jak ktoś na przykład brał udział w platformach startowych i potem dostał dofinansowanie, to tam sześćset k chyba jest z parku, tak?
Mhm.
I potem idzie do was na to.
To nie jest, samo w sobie to nie jest problem.
Okej, to nie jest problem.
Nie, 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 w żadnym razie. No, my też nie, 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 nie rywalizujemy tak z PARP-em czy z jakąkolwiek inną instytucją, która robi podobne programy, także no to, to, to jako taki, coś takiego jako takie nie jest, nie jest przeciwwskazaniem.
Dobra.
Dobra, dziękuję bardzo w takim razie.
To dziękujemy bardzo. Wielkie brawa. Dzięki jeszcze raz.